Poszło. Witamy wszystkich naszych oglądających nasz kanał i tych, co jeszcze nie widzieli, a będą oglądać. Jest 29 stycznia, z tego co dobrze kojarzę. Postanowiliśmy pierwszy raz w tym sezonie coś nagrać. Zrobiła się ładna pogoda, jak widać. Chociaż ustawiliśmy się w cieniu, żeby tutaj ładnie to wyglądało na nagraniu, żeby nie było cieni ze słońca i tak dalej. Wyciągnęliśmy nasze oba silniki i chcemy je przepalić. Zobaczymy, bo nie chodziły, były w piwnicy, nie chodziły przez ostatnie 3 miesiące, w zasadzie 4 praktycznie prawie, że od ostatniego pływania. A tak co jakiś czas dobrze, jak się silnik przepali, prawda? Więc tak, zimny, nieruszany, podłączona linia paliwowa, zbiornik, tam jest parę litrów paliwa, trochę go nadmuchamy. Zobaczymy, czy zassa paliwo. Zresztą trzeba je umyć przy okazji teraz na wiosnę. W spodzinach powymienialiśmy oleje, w jednym i drugim, w Suzuki zostało jeszcze wymienić olej w silniku, ale to tak krótko pływał, że na jedno odpalenie dzisiaj wystarczy. Dobra, to tak, ssanie. Ssanie, dmuchanie, paliwo napompowane i zobaczymy, co się stanie. Uwaga! O, pierwszy raz nie odpalił. Jest zrywka, to też jest ważne, czasami się zapomina. Dobra. Drugi raz też nie odpalił. Czy jak tu jest ustawione? O, damy trochę gazu. Trzeci też nie. A, uparte. A, to bydle. Dobra. Przedmuchamy go trochę. Dobra, spróbujemy bez ssania. Obraził się po zimie, nie chce chodzić. No, no patrz. Dobra. Ani pierdnie, nie? W dobrą stronę paliwo pompowałem? W dobrą. Dopompuję jeszcze troszkę. Dobra. Trochę powietrza. Dobra, czyli ten się zepsuł, tak? <laughs> Damy mu chwilkę, niech odsapnie. A dziwne, nie?
No bo tego żeśmy odpalali, nie? A tego akurat.
A tego nie. Może to paliwo jest takie do dupy, bo to z tym olejem to... No zobaczymy.
Nareszcie. Ssanie wyłączę. No. O. Nie ma jak dwusuw, musi zadymić. O, i zgasł. Zgasł. No nie. Podejrzewam, że będzie trzeba czyścić gaźnik. Albo kupić nowe paliwo.
Może paliwo już takie troszeczkę zwietrzałe.
Nie, wyraźnie ma kłopoty z paliwem. Dobra. No, chyba załapał teraz. Dobra. No, wreszcie załapał. Się trochę nagrzeje. Już chodzi bez ssania. O. Jest co. Było trochę co ciągnąć. Niech se tak pochodzi chwilę. Jeszcze można dolać trochę wody. No. Dlatego właśnie dobrze jest co jakiś czas odpalić silnik, bo żaden silnik nie lubi ani w samochodzie, ani w motorze, ani taki. Nie lubi za długo stać. Po prostu musi trochę popracować. Raz na jakiś czas. Dobra. No, niech sobie popyrka. Dobra, wody jest akurat. No. Zobaczymy, jak tam biegi sobie radzą. O, chodzi pod obciążeniem. Ładnie.
Dobra, no. Na wolnych już chodzi, pyrka. Jak się przyspiesza, to ma takie... Ale to jest źle wyregulowany zapłon. Przymierzam się, żeby kupić sobie lampę stroboskopową i go w końcu wyregulować. Bo bez lampy to nie robota. No dobra, niech chwilę popyrka. Nagrzeje się. Damy jeszcze wsteczny. No i dobrze, wsteczny jest. Przód jest. Plus jest. Wszystko jest. Maszyna chodzi. Tutaj ładnie puszcza wodę. Dobra. Paliwa to tam dużo nie ma, ale na to dzisiejsze odpalenie w zupełności wystarczy. Suzuki czeka obok. Jak ten się nagrzeje, zdejmiemy tego i założymy Suzuki. Słucham? To nic tu nie ma ciekawe. Nie, to jak chodzi, to chodzi. Nic tutaj się raczej nie dzieje. Ja tak trochę nierówno pracuję. No mówię, nie mam lampy, bo tu bym sobie zobaczył, jak chodzi zapłon. I bym trochę wyregulował. Jak kupię lampę, muszę to zrobić. Zobaczymy. No, trochę ciszej. <laughs> Dobra. No to tyle. Popyka sobie tutaj, nagrzeje się porządnie. Wszystko się nasmaruje. No, jak trabant, nie?
To będzie drugi, tak naprawdę drugi sezon tego silnika. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. W końcu to Chińczyk. Na razie pływa dobrze. Mówię, coś jest z zapłonem, ale to jest do wyregulowania, a reszta chodzi dobrze. Trochę się naszarpałem, jak widzieliście. No ale trudno, tak to bywa po tylu miesiącach. Poza tym paliwo jest stare, nie? To też ma 3-4 miesiące. Trzeba kupić nowy olej, wymieszać i będzie ok. Ale szczerze, jak widzę to słońce, to by się tak wsiadło na ponton i przeciągnęło go tak przez ten Zalew Sulejowski, nie Aguś? To by mu na pewno nie zaszkodziło. Nam też. A zobaczymy, jak się utrzyma taka dalej wiosna w środku zimy, to może się któregoś dnia na godzinę czy dwie tam chociaż wyskoczymy sobie. Przegonimy go. Zawsze przy pontonie to przy pontonie, nie? Się człowiek nie może doczekać. No dobra, to na razie tyle. On sobie tu popyrka teraz 15 minut. Później przełożymy na Suzuki i nagram Suzuki, jak odpala. Suzuki ma tą przewagę, że raz go odpalaliśmy chyba miesiąc czy półtora temu na chwilę tam w piwnicy. I tam to, no czy to powinien, mam nadzieję, szybciej odpalić. Zobaczymy. Ten nie chodzi. Dobra, wyłącz na razie. To klaps i jedziemy. Dobra. Jesteśmy z drugim silnikiem. Ten ma tam przewagę nad tamtym silnikiem, że tutaj jest o to, co naprawdę lubię. Tu jest trochę paliwa. O, i tutaj sobie to paliwo ustawimy teraz na zbiornik środkowy. Jest ustawiony, dobra. Czyli nie trzeba tutaj za każdym odpaleniem latać ze zbiornikiem, z linią paliwową, ze wszystkim. Jak się chce na chwilę odpalić, to wystarczy po prostu odkręcić tutaj odpowietrznik. Niech tam sobie zleci chwilkę. Tu jest luz. Dobra, zobaczymy, jak ten odpali. Ten był odpalany jakieś półtora miesiąca temu, nie? Na chwilę w piwnicy, także dobra, to tak ssanie. Tu troszeczkę więcej gazu. Zrywka jest. Bo najgorzej jak człowiek macha, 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 a później zobaczy, że zrywki nie ma, to się zdarzało nam chyba ze 2-3 razy. Wszystko założone, wszystko wypłynęliśmy już na wiosłach na ten, a zrywka w samochodzie. Pamiętam tą sytuację. Dobra. Raz.
Suzuki. I chodzi. Drugie kopnięcie było. Dobra, ssanie wyłączam. Wyłączam. O, jest. Ja powiem szczerze, lubię ten silnik. Jedyny jego minus to jest to, że ma 6 koni, a nie 15. Gdyby miał 15, mógłbym z czystym sumieniem powiedzieć, że jest lepszy od tamtego. Oczywiście wtedy byłby duży, ciężki. Ważyłby pewnie z 50 kg, no bo to czterosuw. Ten waży 26 bodajże, także zupełnie co innego. No ale w każdym razie zobaczcie. Chodzi na drugie kopnięcie po 2 miesiącach prawie, no półtora stania. Wygląda jak nowy, bo jest nowy praktycznie. No. Olej tam się burzy w okienku. Jeszcze trzeba go na ten sezon wymienić. No i tak. Odpalił od kopa. Chwilę pochodzi. Chwilkę pochodzi. Damy mu się też lekko nagrzać. To jest silnik czterosuwowy, więc tutaj nie ma tego problemu, który jest w dwusuwie, że na wolnych obrotach to nie za bardzo się smaruje. Ten się zawsze smaruje dobrze. No, sprawdzimy jeszcze tylko biegi, bo tu też był wymieniany olej w spodzinie. Nie nagrywałem tego, jak wymieniam olej w spodzinach, bo już raz było nagrane, jest tam na moim kanale, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak się wymienia, to nie ma problemu. No i mieli wodę do tyłu i mieli wodę do przodu. No i dobrze. No. Mówię, co mogę o tym silniku powiedzieć tak na szybko jeszcze raz? To po pierwsze jest ładny, co widać, tylko trochę brudny. Po drugie jest lekki, co jest naprawdę dobre do noszenia. Po trzecie to jest czterosuw, więc nie trzeba lać oleju i nie kopci. Jak widzieliście, macie porównanie ten a tamten. Jeśli miałbym mieć silnik tylko na siebie i na pływanie na ryby czy coś takiego, żeby na rybki sobie popłynąć, czy nawet coś pozwiedzać, zrobić te 20-30 km po wodzie i byłbym sam na pontonie 330, to to w zupełności wystarczy. To tam naprawdę nie trzeba tego Storma, nie? Nie trzeba żadnej piętnastki. Oczywiście im więcej mocy, tym lepiej, ale w zupełności wystarczy. Problem się zaczyna dopiero jak wsiadamy we dwójkę. No i wtedy on nie ma siły wyrwać nas z wody. To troszeczkę mu brakuje, żeby wyjść w ten ślizg. Jakby wszedł, to już by wszedł, nie? Ale nie ma siły. No i wtedy trzeba się powoli bujać te 8 na godzinę takim płynięciem bez ślizgu. No ale to jest jego jedyny minus. Tak to ma same plusy ten silnik. Przynajmniej jeśli chodzi o użytkowanie, bo mechanicznie to tam różnie o nich mówią, nie? Ale to do tej pory sami widzicie, nie ma problemu.
Także to jest praktycznie nowy silnik. No dobra, Aguś, to co? Niech się chwilę tutaj pobawi. Tamtego wywiozę do garażu. Już powinno być cieplej, to już nie będziemy go do piwnicy zabierać. Ten niech sobie tu jeszcze chwilę pochodzi. No i tyle. Tak mówię, odpaliliśmy je tak, bo wychodzę z założenia, że wszystko, co ma silnik, powinno co jakiś czas być odpalone. Czy to samochód, czy motor. Mamy też kilka samochodów, co jakiś czas jeździmy raz tym, raz tym, żeby to nie stało, bo nic się tak nie psuje, jak to, co stoi nieużywane, nie? Nawet kosiarkę trzeba będzie odpalić też, mimo że teraz się trawy nie kosi, żeby chwilę pochodziła, to żeby silnik się nie za ten, nie? No, jak nie odpalane było, co nie odpalane było? Do śniegu, nie? No, śnieżarka była nieodpalana, no i już nie chodzi, no. I to tyle, taki właśnie, tak się kończy nieodpalanie. Dobra, teraz jest ciepły jeszcze. Zgasiłem go ciepłego, dobra. I teraz go odpalę. Tu jest na zero ustawione na przykład, bez żadnego tamtego, bez niczego. Pociągniemy. A jednak trzeba dodać troszeczkę, dobra. No i chodzi. No i chodzi. Także to Suzuki, jak ciepłe, to świetnie odpala, tamten też. I tyle. Odpalone. Dobra, niech sobie chodzi, jakoś możesz ten wyłączyć.
Do zobaczenia na wodzie.
A właśnie, zapomniałem się pożegnać. Sezon się zbliża, to jest styczeń, za chwilę będzie luty, marzec, kwiecień, a w kwietniu najpóźniej, chyba że się zrobi teraz cieplej, no do zobaczenia na wodzie. Mamy w planach parę fajnych miejsc, także zobaczcie sobie nasz kanał, pilnujcie tego, bo będzie naprawdę co zobaczyć. Mamy troszeczkę sprzętu, który pozwala na nagrania, których kiedyś nie mogliśmy robić, bo jest i wodoodporny, i idiotoodporny, także ciężko zepsuć na przykład ujęcie tą kamerą, bo filmuję we wszystkie strony, jakie się da. Można później poprawić, jak się źle ją trzymało, nie ma problemu. Także jest trochę tego, będą zdjęcia, na przykład będą zdjęcia spod wody. Jeśli nie widzieliście, czekaj, włączę. Jeśli do tej pory nie widzieliście, nie mieliście okazji zobaczyć, jak pływa sponton i jak to wygląda spod wody, no to jak w tym roku będziemy w Chorwacji, to to sfilmujemy, bo obie kamery można topić, więc się weźmie i utopi i przepłyniemy nad nimi lekko z boku, zobaczymy, jak śruba pracuje, to wszystko będzie na filmikach. Także takich filmów może są, ja nie widziałem, ale my zrobimy, nie? Także zapraszamy, jest parę fajnych, naprawdę fajnych miejsc mamy w planie i w Polsce, i za granicą, także do zobaczenia na wodzie, miłej zabawy i do rozpoczęcia prawdziwego sezonu. Pozdrawiam.